Cześć, witajcie na moim kanale. Dzisiaj będzie taki trochę przydługawy materiał, ale myślę, że będzie dużo opowiadania, dużo informacji, dużo ciekawostek. Tym razem będę składał komputer koledze, a tak naprawdę dla jego syna. Komputer w okolicach 5000 zł. Co w nim będzie, zaraz zobaczycie, mniej więcej już widzicie. Sporo też będzie, gdzie biorę części, takich różnych ciekawostek, także uzbrójcie się w cierpliwość, zróbcie sobie kawę, picie, może nawet drineczka, coś do jedzenia, przekąski i lecimy. Zapraszam, bo będzie chyba dość ciekawie. Ok, komputer za 5000 zł tutaj wybrałem przede wszystkim Core i3 12100F. Oczywiście chłodzenie boksowe wylatuje, bo to jest śmieć, bubel i to tylko robi tylko więcej hałasu niż chłodzi. Do tego będzie Fera 5 RGB. Zawsze pytam się każdego, jeżeli ktoś chce, to jaki cooler, czy to ma być z podświetlaniem, czy bez, czy komputer będzie na biurku, czy pod biurkiem. To są bardzo istotne rzeczy. To jest kwestia bardzo indywidualna. Komputer będzie akurat pod biurkiem, ma świecić, więc będzie świecić. Dlatego też z uwagi na to, że będzie już pod biurkiem, to ramy są zwykłe, niepodświetlane, czyli DDR4 od Goodrama, 16 GB, 3600 CL18, dysk akurat Team Grupa MP33 Pro, Gen 3 na razy 4. Dość przyjazne transfery, 2100 w odczycie i 1700 w zapisie, czyli tak samo praktycznie jak Kioxia Excelsia. Płyta główna, bardzo fajna, dość porządna płyta, średniopółkowa, czyli B660 chipset DS3H od Gigabyte'a. Bardzo fajna, stabilna płytka z chłodzoną sekcją zasilania, przynajmniej częściowo, ale do tego procesora, jak i i5 sprawdza się całkowicie bez zarzutów. Bardzo fajna, stabilna, nic się tu nie dzieje. Karta graficzna GeForce GTX 1660 Super, 6 GB pamięci wideo. Miało być RTX 2060 od EVGA, jest taki fajny model z jednym wentylatorem oraz chłodzeniem 3-slotowym, taka ciekawostka. Kosztował na X-Komie 1400 zł, no ale niestety w niedzielę się skończył, nie zdążyliśmy kupić. No i tyle.
Obudowa to oczywiście też świecąca, czyli Signum od SPC SG1X Evo TG ARGB, czyli szyba na froncie, szyba z boku, podświetlane wentylatory. Signum, fajna, mała, zgrabna obudowa, dość przewiewna, naprawdę w ciekawych pieniądzach, tam 369 zł. Do tego udało nam się jeszcze wyrwać na X-Komie, obudowa była kupiona akurat na X-Komie i była promocja na peryferię od KVA2, klawka, myszka i słuchawki za stóweczkę niecałą, także bardzo przyjemnie. Także czasem trzeba upolować promocję. Ok. Od czego zaczynamy? Ja z reguły zaczynam od jednej rzeczy. Przede wszystkim montuję płytę główną. Ok. Płytę główną. Ale to szeleści, pieroństwo. Folia antystatyczna. Tak wygląda mobasek. Czyli co mamy? Zawsze staram się brać płyty główne, które mają 4 pamięci sloty RAM. Dlaczego? Ponieważ jeżeli będziemy chcieli w przyszłości doinwestować, zwiększyć pojemność pamięci RAM, to mamy taką możliwość i dokupujemy tylko dwie kolejne pamięci, które z reguły te mniejsze pojemności później są tańsze. Natomiast jeżeli musimy wymienić pamięć RAM, to mamy problem, bo po pierwsze stare musimy sprzedać, a kupić nowe. Albo odwrotnie, kupić nowe, a później ze starymi się bujać i je sprzedawać, tak? Więc to trochę niekomfortowo. Lepiej mieć 4 banki pamięci i tyle. I nie ma problemu. Wspomniany radiatorek, nie ma tutaj zaślepki, no wiadomo, budżetowa. Dwa dyski M2, sokecik LGA 1700. Tutaj też mamy część sekcji zasilającej. Wszystkie złącza do wentylatorów mamy raz, dwa, trzy. Trzy złącza, 4, 5 wentylatorów. Bardzo przyjaźnie, bardzo fajnie. A to już świadczy dobrze. Dźwiękówka. O, się tu jeszcze znalazł tutaj, ale nie widzę. Ale to jest Realtek, ten podstawowy 887 chyba. Więc tutaj nie ma szału. Jedno złącze 8 pin do zasilania. Ze złączy na tylnym panelu mamy dwa USB-ki, PS2 combo takie, DisplayPort HDMI, USB typu C, 3.0 tak samo, tu tak samo kolejne USB-ki, no i do dźwiękówki i mamy tutaj jeszcze kartę sieciową. Tak wygląda z tyłu, taka brązowa, no standardowy kolor i tak dalej. Od czego zaczynam ja zawsze składanie komputera? Przede wszystkim montuję dysk SSD. Taka perforacja.
Blisterek. A nie, tu się wyciąga. Ok. Tak wygląda. Zawsze go montuję w ten pierwszy slocik. Czyli pod kątem dociskamy, wciskamy w dół. Mniejszy śrubokręcik i dysk przykręcony. Szkoda, że nie ma radiatora, no ale trudno. Kolejną rzeczą, którą montuję, jest procesor. Ja to zawsze wyciągam, niektórzy to robią przy dociskaniu. I trójeczka. Tutaj sobie rozcinamy. Aha. Nie wyciągam wszystkiego, tylko sam procesor, bo to mnie interesuje. Tak wygląda procuś. I teraz tak. Nie wiem, czy tutaj widzicie. Tutaj jest taki trójkącik. Ten trójkącik to jest właśnie pierwszy pin. I ten pierwszy pin musi się zgadzać z pierwszym pinem w sokecie. A na sokecie ten pierwszy pin jest oznaczony tutaj. Ten trójkącik. Czyli ten trójkącik musi być w tym trójkąciku. Inaczej może być słabo. Dobrze, czyli procesor bierzemy. Oczywiście staramy się tutaj nic nie macać, nic nie dotykać. Na piny również uważamy. Zawsze bierzemy tak, żeby nam było wygodnie. Ja zawsze sobie go tu delikatnie kładę. On tu ma takie wycięcia, widzicie, żeby nie pomylić. Siedzi ładnie. I domykamy. Zamknięte. Procesor jest dociśnięty. Ok, zamontowane. Kolejny etap to jest montaż pamięci RAM oraz chłodzenia. Czyli układ chłodzenia. Instrukcja, no wiadomo. Akcesoria montażowe. Ach, i moja ulubiona fera.
Powiem Wam, świetny wentylator. Zobaczcie, na to ma takie specjalne kanały, które kierują strumień powietrza. No a wszystko po to, wiadomo, żeby było ciszej, chłodniej. Kabelek nawet ładnie uchowany. O. Także fajnie. Stopa procesora. Pamiętajcie, naklejkę zawsze ściągamy, ale to, że ściągamy, to jest mało tego. Trzeba to umyć alkoholem izopropylowym. Dobrze, ściągniemy sobie za chwileczkę, bo najpierw założymy i skompletujemy sobie backplate. To jest dla nas teraz najważniejsze. Zestaw montażowy. Co my to tutaj mamy? Ramka na górę. Miło też ze strony producenta jest nanokontroler, ale to wiecie, dla starszych płyt. No i tu już mamy sporo zabawy, trzeba się będzie bawić. Zapinki na dwa wentylatory. Szkoda, że to już nie jest zmontowane, tylko trzeba się tym bawić. Dobra, ja sobie zrobię przerwę, zamontuję sobie koszyczek i będziemy jechać dalej, bo to jest sporo zabawy, więc szkoda to oglądać. Dobrze, mamy tutaj już zmontowane na zaślepce. Generalnie na LGA 1700 ma być tak, że ma być tutaj widoczne tylko znaki A, B i C. D ma być zakryte. To sobie przymierzamy tutaj. Ma być ładnie widoczne. Ok. Bierzemy te czarne. Tutaj jest wygodnie, bo jak są płyty główne, z rozbudowaną sekcją zasilającą, to jest ciężej paluchami dokręcać. Producent nie zaleca tutaj dokręcania tego jakoś mocno kluczykiem, którego dołącza. Natomiast ten kluczyk służy do odkręcania, co ciekawe. No i dobrze. Teraz sobie zapinamy rameczkę i teraz tak, tu mamy takie dwa śruby montażowe i trzeba już sobie wiedzieć, jak to założyć. Przede wszystkim, zobaczcie, tutaj mamy śruby, więc jak chcemy tak, no to musimy, wiadomo, położyć w tą stronę. Więc tak też układamy sobie naszą ramkę. Na to musi wskoczyć. O. I teraz możemy przy użyciu tych śrub dokręcić rameczkę. Dobrze mieć tutaj śrubokręt magnesowy.
Dobra, zanim położymy cooler, przede wszystkim procesor i stopa coolera ściągamy naklejkę. Ale to nie jest to, że kładziemy od razu pastę. Tutaj trzeba użyć alkoholu izopropylowego. Ręcznik papierowy. Oczywiście Velvet, żebyście nie kupowali konkurencji. Tak pracuję w Velvecie, więc kupujcie Velvet. Taka kryptoreklama. Czyli wycieramy. Ręcznik jest fajny, bo nie zostawia żadnych włókienek. Żona sobie chwali do szyb. Ok. Teraz możemy nałożyć pastę termoprzewodzącą. Mamy tutaj Pactum PT3. I teraz tak, jak ja nakładam pastę? Jak czytacie moje artykuły na IT Hardware, to wiecie, że kładę na X-a. I tak to zrobię tutaj. Zobaczcie, sama stopa procesora jest dużo mniejsza niż sam procesor. Ale rdzeń, wiadomo, jest w trochę mniejszym obszarze. Ja zawsze kładę na X-a na 3/4. Pasty może trochę wypłynąć. I lepiej jakby wypłynęło, niż jakby było za mało. Bo procesor przy docisku, znaczy cooler przy docisku stopy do procesora wyciśnie nadmiar pasty. Także jej tam nigdy za wiele nie będzie. Ale jeżeli będzie jej za mało, będziemy mieli problemy z odprowadzaniem ciepła, z efektywnością chłodzenia. Tutaj też piszę, zobaczcie, push, pull, czyli tam, gdzie ma być kierunek przepływu powietrza. Tak więc tak też właśnie montujemy. Wentylator będzie z przodu nad pamięciami RAM. No i proszę, mamy i przykręcamy. Nigdy nie przykręcamy do oporu jednej strony, parę obrotów, parę obrotów z drugiej i tak na przemian do oporu. Oczywiście nic na jakąś siłę, nic żeby coś urwać, ale solidnie przekręcić. Doszło do oporu, dziękuję. Doszło do oporu, dziękuję. Wentylator sobie można podłączyć. Aha, to jest sterowanie RGB, to zostawiamy. Montujemy wentylator? Nie, nie montujemy wentylatora. Najpierw zamontujemy sobie pamięci RAM. Ok.
Odpinamy zapinki i wkładamy. Tu jest taka szczelinka, zobaczcie, która musi spasować się ze szczelinką w płycie głównej, w banku pamięci, w slocie. O. Ja zawsze lekko na boczki, dla pewności jest ok, zamontowane. Teraz możemy całą płytę już, powiedzmy, że tak powiem, opierać całą siłę na kulerze, całą wagę. I tyle. Cooler Fluctus, bardzo fajny. Zobaczcie, fajnie, bo jest cicho, wydajnie. Producent nam daje więcej spinek. My oczywiście, zobaczcie, ten kabelek zawsze zamontować jest dobrze tutaj na dole i my też tak to zrobimy właśnie, żeby nam się to nie pałętało. O. Cooler tutaj do samej krawędzi i tutaj już nam siedzi. O, tutaj musimy docisnąć. Zobaczcie, o, siedzi, siedzi, jest ok. Wycentrowane w ramce, ładnie. Nie wiem, po co taki długi ten kabel. To jest do podświetlenia, dobra, to może być. Sorki, to wybaczam. Natomiast tutaj mamy drugi i CPU. No i CPU podłączamy od razu. Natomiast ten drugi jest, gdybyśmy mieli drugi wentylator. Także miło ze strony producenta. Dzięki, chłopaki, bo upraszcza to sporo. Naprawdę. Dobra, kabelek sobie możemy gdzieś tam upchnąć. Dobra, mamy to. Przechodzimy do kolejnego etapu. Kolejnym etapem jest zamontowanie zasilacza i płyty głównej w obudowie, czyli trochę większa ekwilibrystyka. Ok, obudowę mam rozbebeszoną, może tak powiem, potartą. Papierologia. Śrubki mam akurat w koszyku na dyski. Jak mówiłem, będzie tutaj RMX, ale patrzcie, on się tu ledwo co mieści, ledwo. Ledwo co mieści, dlatego też zapiąłem już kable te, które są wymagane. Zobaczcie, czyli ATX, PC Express, CPU oraz SATA. SATA nam jest potrzebny do podłączenia.
Teraz to jest ten moment, w którym możemy przejść do montażu płyty głównej, ale to też nie od razu, bo musimy sobie zweryfikować z płytą główną, ile mamy otworów, a ile kołków. I ja tutaj już widzę, że mam raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, a płyta ma jeszcze tutaj dodatkowe kołki, więc te kołki montażowe musimy dokręcić, one są w zestawie. Czyli podpinamy sobie najpierw kabel EPS, słuchajcie, bo później nie włożymy tam ręki. I dopiero z tym podpiętym kablem EPS celujemy w nasze otwory montażowe. To dobrze robić, jak jest komputer na spodzie, ale chciałem Wam pokazać, więc niestety tak nie będzie. O, ja sobie już złapałem. Nie dociągamy mocno, po to, żebyśmy mieli pole manewru. I teraz staramy się złapać coś po przekątnej. Aha, i tak sobie za mocno dociągnąłem. Ok, luzujemy troszeczkę. I no i właśnie tutaj. O, tam musi wskoczyć, no po prostu. Ok. Jak sobie już połapiemy po przekątny, to już jesteśmy naprawdę w domku. I już mamy wszystkie do złapania. Pamiętajcie, jakby Wam się śrubka jakaś źle wkręcała, nie wkręcamy, wykręcamy, szukamy przyczyny, ewentualnie czy kołek jest taki sam, czy może jest zły, czy źle nagwintowany, bo później jak wykręcimy to kołek dystansowy razem ze śrubką, no ale po co to robić w taki sposób, jak można to zrobić tak, jak się należy. No i to najgorsza. Tutaj też no, śrubokręt z końcówką magnesową to jest po prostu konieczność. Bez tego to nie ma co się szarpać. Dlatego też mam już dysk SSD zamontowany, bo przedtem był dostęp dobry, cooler również. Po co to robić w obudowie?
I sobie utrudniać, jak można to zrobić wygodnie wcześniej. Słuchajcie, wcześniej Wam to napomknąłem, że nie wszystkie części, gdzie kupuję części. Słuchajcie, generalnie różnie. Tam, gdzie jest taniej, ale przede wszystkim w żadnych sklepach X, Kopciuszek i tego typu. Najczęściej kupuję na sklepie Hardware Storm. Polecam bardzo sklep. Ale czasem też na X-Komie, czasem są bardzo fajne promocje, czasem kupuję kilka rzeczy w jednym miejscu, kilka rzeczy w drugim miejscu. Tak też było i tym razem. Przykład, obudowa była kupiona na X-Komie, akurat w bardzo fajnej promocji z peryferiami od KVA2, więc ja tutaj no, nie widzę przeszkód, żeby takie coś łączyć, a nawet bym powiedział, że jest to wskazane, bo tym sposobem zaoszczędziliśmy stóweczkę. Dobrze, kabeleczki mamy tam od góry już przeprowadzone od naszego kulera. One już niestety tak lekko luźno tam muszą być. I dobrze, obracamy całość. Nie wiem, czy ma to półcą pomyślą. Dobrze. Okay. Dlatego mam też tą gąbkę, bo jest łatwo obracać. I ok. USB 3.0. Tu jest taka wypustka, która świadczy, w którą stronę trzeba to wpiąć. Więc trzeba odpowiednio sobie wygiąć ten kabelek. Też zalecam go tam przytrzymać pod tego gówno. O, jest. Kabla tutaj nie ma co nadwyrężać dużo, ale troszkę zapasu trzeba dać. No niestety. O. Taki szybki unboxing. Palita. User manual. No nawet się nie postarali w czarno-białym. Tak wygląda ta karczoszka.
Wyciągamy. Pod spodem raczej się nie ma co spodziewać. Nie ma nic, nawet płyty nie dali, z której tak naprawdę i tak nikt nie skorzysta, bo kto teraz kupuje napęd. Tak wygląda karta graficzna. Oczywiście plastiki wszystkie odbezpieczamy z folii. No. Podświetlana nawet będzie. Szał. 8 pin złączne. Plastikowy backplate, ale jest. Złącza DisplayPort HDMI i DVI. No, niklowane ciepłowody. Ciepłowodów mamy sztuk dwie, 6 mm. Ale widzę, że ten jest bardziej zakręcony. Termopady nad sekcją zasilania, nie wiem, czy tam widać, widzicie na pewno te różowe. Na pamięciach również backplate, co prawda plastikowy, ale jest. Wyjścia z tyłu, DisplayPort HDMI, DVI. No ładnie wygląda, muszę przyznać. Także co, montujemy, unboxing skończony. I teraz tak, no właśnie, zawsze trzeba sobie przymierzyć, które musimy wyciągnąć śledzie, ewentualnie wyłamać. Tu są wyłamywane. Tańsza obudowa, musimy dwa wyłamać. Proszę, wyłamujemy jeden. Chociaż tu są te perforacje takie dość przyjemne. Ładnie się to robi. Wkładamy kartę graficzną. Zawsze staram się wkładać tego pierwszego slotu, bo wiadomo, że on jest z prędkością 16. Ok. Do karty graficznej musimy sobie złapać tą śrubeczkę. To jest właśnie ta. Ta sama taka jak do zasilacza. Ładuję najpierw środek. Dobra. Teraz co? Musimy założyć zasilanie karty graficznej. Czyli 8-pinowe złącze PCI Express. Tylko tam jest złącze od wentylatora. O właśnie. Nie chcę teraz przejść. Nie chcę tam przejść. Zobaczcie. O. Ok. 8-pinowe, ale wiecie co? Dobrze. Będzie ok. Masę trzeba dołożyć. I wpinamy razem dwa. Ok. Ładnie skoczyło.
To z chęcią jakoś podwiążę, ale żeby nam to nie świeciło. No dobra, to później. Ok. No i tu już mamy, że tak powiem, wszystko podłączone. Kabelki gdzieś tam trzeba poprawić delikatnie. Właśnie to mają obudowy RGB, że z bezpośrednim wentylatorem, że tego jest pełno tych kabelkologii, drucików. Później upchnąć to wszystko ładnie, to jest jakaś katorga po prostu. Ale już wygląda to lepiej. Ładnie. Zobaczymy, czy obudowa się domknie, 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 czy jak tam kto zwał. Zobaczcie. Na luzie. Nawet nie trzeba było kolanem dociskać. No komputer tak wygląda. Już jest złożony, wszystko zainstalowane. Świeci ładnie, cicho pracuje, sami przyjemna obudowa, malutka, zgrabna. No tak to słuchajcie, wszystko wyglądało. Widzieliście, także myślę, że materiał się Wam gdzieś tam przyda przy składaniu komputerów. Jeżeli materiał się podobał, to oczywiście łapa w górę. Jeżeli nie macie suba, to oczywiście proszę o subika, koniecznie z dzwoneczkiem, żeby Was nic nie ominęło. A no jak wiadomo, zdarzy się czasem jakiś fajny materiał. Tak więc jak najbardziej zachęcam do oglądania, zerkania. A jak będzie dzwoneczek, to Wam sam przypomnę. Tyle na dzisiaj. Dziękuję bardzo za oglądanie. Cześć.